O. Witam was, moi kochani. No niestety wczoraj byłem na sympozjum <laughs> z moimi kolegami wykładowcami. No i niestety dzisiejszy odcinek będzie dosyć taki, jak powiem, dosadny. Tutaj jeden z was napisał do mnie: Zygmunt, bo nie wiem, kiedy używać słowa spierdalaj. Możesz używać go kiedy chcesz. Ja ci tutaj nie będę oczywiście wymieniał sytuacji. Możesz oczywiście użyć go choćby nawet w zdaniu, które ja użyłem wczoraj do jednego z moich kolegów, kiedy zapytał się mnie, czy może uraczyć się moją butelką. Powiedziałem mu: spierdalaj. Możesz powiedzieć również, jak żona nie przygotuje ci obiadu na czas, spóźni się z 2 minuty. Dobrze. Słowo to w znaczeniu polskim ma różność zastosowań. Jeśli chodzi o formę gramatyczną, to spierdalaj jest, można powiedzieć, wołaczem lub bardziej odsyłaczem. Odsyłamy pewną osobę na dalszą odległość od nas samych. Stosujemy je najczęściej, kiedy dany delikwent nie chce w sposób polubowny odnieść się do naszych nawoływań do niego, przekonywania go typu: panie, odejdź pan. Każdy ma takiego kolegę, który wiadomo, przyczepi się do nas jak rzep do psiego odbytu. Oczywiście słowo spierdalaj ma kilka synonimów. Jednym z nich jest oczywiście bardziej słowo dosadne, czyli wypierdalaj. Słowo spierdalaj nie zadziała, delikwent dalej tam próbuje nas, że tak powiem, uraczyć swoją obecnością w sposób negatywny. Wypierdalaj to już jest takie poprzedzeniem pewnego zdarzenia, tak zwanego wpierdolu. Czyli wiadomo, używamy najpierw spierdalaj, później ewentualnie wypierdalaj, jak nie podziała, wiadomo, stosujemy już przesłanki przemocy. Żegnam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Spierda...